Cześć! Właśnie skończyła się pora deszczowa, a zaczęła pora upalna. Nie wiem, co gorsze. Wczoraj temperatura odczuwalna w Szanghaju wynosiła 46 stopni. Matko, to było po prostu nie do zniesienia. A dzisiaj próbuję oszukać system, dlatego jest poranek. Jest godzina 8:30, ja wyruszam na śniadanie. I w tym momencie temperatura jest, no okej, taka do przeżycia. Nie wiem, ile może być stopni, jest 30. Ja muszę się przyznać, że jestem osobą typowo nocną, ale o tym za chwilę jeszcze opowiem. Tylko powiem wam, że będąc w takim mieście jak Szanghaj, warto czasami wstać trochę wcześniej, bo to miasto ma o jakiejś tam 7 rano czy o 8 rano ma zupełnie inny vibe niż nawet w miejscach turystycznych. Jest zupełnie inaczej o 7 czy 8 niż na przykład o 12, 13 i tak dalej. Nawet idąc na East Nanjing Road, czyli najpopularniejszą turystyczną ulicę w Szanghaju o godzinie 7, zobaczycie praktycznie samych lokalnych ludzi tańczących, śpiewających, grających tam w jakieś badmintona i takie tam różne inne sporty. I to będzie zupełnie inne odczucie niż jeżeli pójdziecie na przykład o 12. Wtedy już będzie masa turystów. I tak samo jest tutaj. Ja jestem przy Tianzifang i tutaj mało jest ludzi. Widzę, że jeszcze chodniki czyszczą. I tak przyjemniej jest niż normalnie. Dobra, czas znaleźć śniadanie. I tu mamy tak, doujiang, czyli mleko sojowe. To jest placek z bekonem i jajkiem. I jeszcze brakuje mi youtiao. Gdzie jest moje youtiao? Nie przynieśli. Przepraszam bardzo. Przybyło i moje youtiao. To jest takie coś smażone w głębokim tłuszczu. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Jesteśmy właśnie w miejscu, które nazywa się Taoyuan Junshun. To jest to. Tutaj mam na rachunku, to jest moje zamówienie. To jest bardzo popularna miejscówka na śniadanie. I to śniadanie pochodzi z Tajwanu. Znaczy to jest taki typowe śniadanie w stylu tajwańskim. Już wam pokazywałam, co zamówiłam. Dużo ludzi w ogóle tutaj się zebrało. Chyba turyści zaczęli się schodzić. Kto to widział, żeby kanapki jeść pałeczkami, co? O. Tylko prawda jest też taka, że to nie jest wcale najtańsze miejsce na śniadanie. 39 juanów, czyli trochę powyżej 20 zł. Ojej, włosy. No pewnie jak pójdziecie do jakiegoś takiego małego baru gdzieś tam z ulicy do mini restauracji śniadaniowej, będzie o połowę taniej przynajmniej. No ale to jest sieciówka, więc patrzcie, jakie mam youtiao. Youtiao jest zawsze dobre, tylko jest tłuste i strasznie zapycha. Co nie zmienia faktu, że jest dobre.
Dobrze, że już zjadłam, bo się zrobiła kolejka dość spora. Uuu, ludzie czekają do kasy. Tu kiedyś były strasznie długie kolejki w ogóle, takie na, nie wiem, na przykład 100 metrów. Dużo ludzi czekało, no ale ta knajpa jest otwarta już od jakichś, nie wiem, 2 lat. W Szanghaju mają kilka punktów, więc kolejka, no już nie ma kolejki. Znajdę jeszcze coś do picia i wyruszamy w inne miejsce. A co do mojego wstawania, to każdy, kto mnie zna, wie, że jestem bardzo, bardzo, bardzo nieporanna. Znaczy, nieporadna? <laughs> Może też, ale nieporanna, bardziej nieporanna. Chodzi o to, że no ja nie lubię wstawać rano, ja nie umiem wstawać rano i nie potrafię, no nie mogę. Dlatego bardzo, bardzo dużo wysiłku kosztowało mnie dzisiaj to, żeby wstać o 8. Znaczy o 8 wstałam, obudziłam się o 6 i jeszcze 2 godziny leżałam tam. Ja jestem osobą typowo, typowo nocną, to znaczy lubię wstać sobie o 12, potem wyjść coś zjeść, pracować od, nie wiem, tam 16, a potem od 22 jeszcze się relaksować, albo wychodzę ze znajomymi gdzieś do klubu, albo na nocne żarcie, wiecie, Haidilao o 2 w nocy zawsze na propsie i kładę się o 4. Nie wiem, taki tryb życia mi odpowiada do czasu, tak jak teraz na przykład mamy 40 stopni w dzień, w cieniu i wiecie, co się dzieje. I ciężko tak żyć, także dzisiaj jest godzina, nie wiem, tam 9:30, nawet chyba nie, a ja już jestem na nogach, już zjadam śniadanie. Dzisiaj jedziemy na Bund, chcę wam pokazać dwa bardzo ostatnio popularne w internecie obiekty, obiekty, które w ostatnich tam, nie wiem, kilku dniach zyskały popularność w internecie. Ja widziałam jeden z nich, ale za chwilę wy też zobaczycie. No Tianzifang jeszcze też całkiem przyjemnie wygląda, ale już się ludzie zbierają. Wszystko zamknięte i muszę kupić napój w convenience store. O, może ten? W tym momencie jesteśmy po północnej stronie Bundu. To znaczy, jeżeli pójdziecie na ten taki najbardziej znany deptak nad rzeką i pojedziecie na północ, to będziecie tutaj. Przyszłam tutaj, bo od jakiegoś czasu, znaczy od kilku dni, nie wiem, dwóch, trzech, w internecie są zdjęcia z takim tęczowym chodnikiem, który tutaj jest, o, już go widzę. W nocy, znaczy wieczorem on podobno świeci, ale teraz jest dzień, jest poranek ciągle, więc nie zobaczymy świecącego. Przyszłam zobaczyć, jak to wygląda i potrzaskać kilka zdjęć. Dobra, i to było tak w zasadzie tyle, tutaj nic więcej nie ma, jest tylko taki chodnik i on jest o długości kilkudziesięciu metrów, nie wiem, może 100 nawet, no jakieś 100 metrów by było. Fajnie to wygląda, muszę kiedyś się przejść jeszcze w nocy, bo w nocy jest podświetlony, tak jak mówiłam. Z tego.
To jest gorące, no nie, ja pierdolę. Smażę się na tym. O mać, ale się sparzyłam, matko. Nie. Teraz jestem na East Nanjing Road. O Jezu, jak pusto. Ludziom chyba się nie chce łazić w taki upał. No dobra, ale jestem na East Nanjing Road i będziemy musieli dostać się na Bund południowy. Czeka mnie więc krótka piesza, może trochę więcej niż krótka. Czeka mnie więc piesza wycieczka, także najpierw przerwa na kawę. O matko, wy sobie nawet nie wyobrażacie, jaka tu jest dzisiaj sauna. I najgorsze jest to, że tak będzie przez kolejne 2 miesiące. Jesteśmy teraz na Bundzie, tam jest w ogóle ludzie, tutaj widać z tamtej strony. Ja już to pokazywałam tyle razy, że chyba nie ma co w ogóle się wybierać na tamtą stronę. No plus jest taki, że jest strasznie mało ludzi dzisiaj, bo Chińczycy jakby nie lubią upałów za bardzo. Aż tak. Idziemy na południową stronę Bundu, bo tam jest taki pewien ciekawy, dość ciekawy budynek, który zrobił furorę w internecie. Ja czytałam komentarze, że ten budynek nie istnieje, takiego budynku w Szanghaju nie ma, to jest bullshit, to nie jest prawda. Ja już ten budynek wcześniej widziałam, kiedyś z Krzysiem tam się szlajaliśmy tutaj niedaleko i się zastanawialiśmy, co to takiego jest. Także idę dzisiaj tam z powrotem i pokażę wam, o co chodzi. Dotarliśmy, może nie wyglądam najlepiej, trochę pot ze mnie leci, ale za mną jest finansowe centrum Bundu, tak się przynajmniej nazywa ten budynek, wy już go gdzieś widzieliście. On wygląda tak i się porusza, ale żeby to pokazać, muszę odejść kawałek dalej. Jak pewnie już zauważyliście, budowla jest inspirowana organami. O, tak to wygląda i jak się podejdzie bliżej, to słychać muzykę klasyczną. Dużo ludzi się zachwyca tym budynkiem, no i ja przyznaję, że on jest bardzo, bardzo ciekawie zaprojektowany. Nie wiem, co się stało, ale właśnie przestał się ruszać. Znaczy stanął w miejscu. Dobrze, że nagrałam już timelapsa. To. Jeżeli kogoś to interesuje, chce sobie przyjść popatrzeć, to skrzyżowanie ulic Zhongshan Road i Fengjing Road. Bo widziałam, że sporo osób pytało w internecie, gdzie to się dokładnie znajduje. To jest na Bundzie tak naprawdę, tam z tyłu jeszcze ludzie tutaj widać. Widzicie Shanghai Tower. Och, matko, umrę tutaj. Coś czuję, że to już niedługo. Chciałam wrócić taksówką do domu, ale taksówki w Chinach są tanie i jest ich milion, ale w Szanghaju jest 25 milionów ludzi, więc złapanie wolnego samochodu graniczy z cudem.
A tak na dobrą sprawę to ja taksówek w Szanghaju bardzo nie polecam. Bo kierowcy strasznie oszukują, są niemili. Ja polegam na swojej znajomości miasta i znajomości chińskiego, które dają mi jako taką przewagę. Kupiłam w ogóle w sklepie wodę o smaku pomelo. Smakuje, jakby była z płynem do naczyń. Nie wiem dlaczego, może to przez ten upał. Okropne. Wstąpiłam jeszcze po drodze do convenience store'a, musiałam kupić pastę do zębów i worki na śmieci. I w ręce wpadły mi takie oto lejsy. Chińskie lejsy to jest gówno. Jest gówno, bo nie są chrupiące. One są robione z innych ziemniaków niż te europejskie. I są okropne, niedobre i tak dalej. Mam nadzieję, że te chociaż będą jakieś... Nie wiem, no ten smak mi się spodoba. Chcę już iść do domu, bo jest tak gorąco, że nie daję rady tutaj na zewnątrz. Masakra. Ale już niedaleko, już prawie, już prawie. A teraz nastąpi przerwa we vlogu, bo muszę posprzątać. Ale wy nie będziecie musieli tego dzisiaj oglądać. Fuuu. Hech, i to by było tyle z dzisiejszego nagrywania, bo o 5 poszłam spać i obudziłam się teraz, czyli o 9. Nie wiem. Miałam nagrać jeszcze innego vloga, ale jestem chora, znaczy mam przeziębione, słyszycie chyba. I to pewnie nie wyjdzie za dobrze, jutro muszę kupić jakieś lekarstwa. Wyjdę jeszcze gdzieś na jedzenie, ale o tej godzinie za dużego wyboru nie ma, także pewnie skończy się na jakimś McDonaldzie albo KFC. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!